Bo tam ludzie mówią, że śmierdzi. Czym śmierdzi? Odchodami. Śmierdzi odchodami. Tak, bo nie masz gdzie się załatwić. Ja mam łazienkę, toaletę. Mam gdzie się załatwić. Ludzie widzieli. Przyjeżdżają, usiedzą. Czy można toaletę skorzystać? Na podwórku? Ja mówię, nie. A gdzie? Proszę. Dziwią się, że u mnie jest toaleta. A pytają się, a ten wybudował toaletę? Łazienkę? Ja mówię, zapomnijcie, kochani. Zapomnijcie. Z czego on wybuduje? Z czego on wybuduje? Żeby 44-letnim mama rządziła? Nie masz taty. Kto gospodarzem jest? Ty! Ty powinien siąść do stołu razem z mamą swoją kochaną i powiedzieć tak: mamo, nie, ja jestem dorosły, ja jestem chłopem, mężczyzną. Chcę pokazać, jak ja buduję, remontuję, dobudowuję dla ciebie na stare lata, żeby miało gdzie się załatwić. Żeby mnie ludzie chwalili. Ty jeszcze chwaliłeś się, że pracowałeś na budowie. Śmiechu wart. Kto pracował na budowie, to umie wszystko robić. Jeszcze chciałeś ocieplać fundament? Śmiechu wart. <laughs> Takiego budowlaniczego to jest co? Nikt do pracy nie przyjmie. Nikt. A ty jeszcze mówiłeś, że o, ja to zrobię, ja to zrobię, ja to zrobię. Człowieku, człowieku, opamiętaj się. Powiedz prawdę całą. Powiedz prawdę, bo mnie ludzie mówią prawdę, że ty nigdzie nie pracowałeś. Że ty nigdzie nie pracowałeś. Że tylko spożywałeś alkohol. Tak. To jest cała prawda o tobie.
Z baboli 10. Ja wiem wszystko o tobie. Nie ludzie mówią, którzy blisko mieszkają ciebie. Tylko nie powiem ich nazwiska i imię, bo pojedziesz po ich jak po maśle. Oni prosili mnie, żeby ja nie mówił. I to robię. Bo ciebie boją się. Bo ty tylko od razu, co? Na butelki i pod szkolną 17 pod bramkę bić butelki. Na chodniku. Tak. Tak, to ty robisz. Tak, to ty robisz. Ty namawiasz młodzież i namówisz młodzież, żeby ukradli mnie przycisk od dzwonka, który znajdował się na furtce, na bramie, na bramce. Że zniszczyli dla mnie tabliczkę. Uwaga, zły pies. To twoja namówka. Jak spaliłeś halę po KZKS-ach dach? Jak namówiłeś, żeby młodociane ludzie łazili na dach? 14, 12, 13-letni. Tak, ty namawiasz. Ty namawiasz człowieku. To wszystko twoje usta, ten rozum głupi robi. A głupi rozum jest od alkoholu. Tak, człowieku. Tak, człowieku. Ja nie wiem, kto u ciebie kosi trawę. Chyba mama i grabi. Bo ty nie potrafisz ani skosić, ani zgrabić. Ty tylko potrafisz chlać. Potrafisz chlać i chlać do upadłego. A później wygadujesz na mnie, na majora głupoty. Przeczytaj sobie pismo. Ja mogę zrobić tego pismo ksero i ci wrzucić do skrzyneczki i sam poczytasz. Co będzie się robić? Powiedziałem, że to będzie i będzie.
Ja naprawdę człowiekiem jestem uczciwym. Naprawdę człowiekiem jestem sprawiedliwym. Człowieku, jeżeli chcesz ze mną, majorem żyć w zgodzie, to ja daję ci szansę. Bo Bóg powiedział, odpuść grzechy. Ja to przemyślałem dziś całą noc. Jeżeli chcesz, ale będzie pod jednym warunkiem. Pójdziesz do kościoła, przysięgniesz na kolanach, że odstawisz alkohol całkowicie, że będziesz mnie pomagać, zrobisz się człowiekiem jak człowiek, a nie jak alkoholik. Bo ja takich ludzi nienawidzę. Ja takich ludzi potępiam. Bo to nie człowiek, bo ten człowiek może na innego człowieka zrobić nie wiadomo co. Przez alkohol. I opamiętaj się, człowieku. Naprawdę, naprawdę ja ci powiadam. Tak jak Pan Jezus mówił do swoich uczniów. Do swoich uczniów. Naprawdę, naprawdę ja wam powiadam. Powtarzam teraz te słowa Pana Jezusa, nikogo. Tak sam mówił Bóg, Pan Jezus, do swoich ludów. I żeby poszli za nim. Żeby zmienili zdanie, żeby nie słuchali szatana, diabła, łotrów, a ty jesteś tym łotrem. Tym łotrem, który słuchasz szatana, diabła w alkoholu. Bo w alkoholu siedzi diabeł, szatan.
Tak, kochani moi, teraz do wszystkich przemawiam, mówię. Skończcie z tym alkoholem jak najprędzej. Dla nas alkoholu nie przynoście. Dla nas alkoholu nie dostarczajcie. Ani dla mnie, ani dla majora. Bo my nie jesteśmy alkoholikami i menelami. I proszę was, nie przekręcajcie słów moich i majora, tylko żeby było to, co nagrane, prawdę. Na kanałach moim i majora. To niech pozostanie ta prawda. Na zawsze. Dziś jest niedziela. Powinien powiedzieć do was, niech będzie pochwalony Chrystus. Ale nie ma do kogo powiedzieć te słowa. Myślałem, ty człowieku, że będziesz innym człowiekiem. Że będziemy razem nagrywać, będziemy razem żyć, jeden jednemu pomagać i tak dalej. Zapytuję ciebie, powiedziałeś, że zdun jakiś tam zrobił tobie piec. Puść mnie, pokaż mnie. Raz tylko wejdę. Skontrolować ten piec. Czy prawda, że drzwiczki i blat w piecu kuchennym u twoim jest wymienione? Bo jeżeli nie, to naprawdę skieruję pismo do zakładu kominiarskiego o sprawdzenie. Wraz ze mną wejdzie policja o sprawdzenie. Z tego powodu, bo mama może już nadchodzi zima, bo mama może uczadzieć, zaczadzieć. Może nie żyć od dymu.
Szanowne Państwo, kochani moi, to jest cała prawda. To jest cała prawda. Jak ja weszłem raz, zobaczyłem, jak piec kuchenny się rozwala. Ja mówię, Jarek, ja ci przyjdę poprawić. Za darmo. Tylko kup blady do pieca. Drzwiczki nie trzeba kupić. To same ja bym stawił. Glinę przywieź. To tylko. Piasku przywieź. Tak. A on pod koniec tej znajomości powiedział dla mnie, że naprawiony. Ja pisałem wiele pism do jego. Mogę to pokazać na YouTubie, na kanale Ksera, żeby on mnie wpuścił i chcę sprawdzić, czy tam jest dokładnie piec zrobiony, poremontowany, naprawiony. Bo ja naprawdę